Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Roki, a to jest kolejny odcinek z Plague Inca, tym razem z nowej może podserii, która będzie polegała na tym, że będę sobie przechodził gry jakby na pięć gwiazdek na głównej grze, na każdej pladze, czyli na tych chyba dziewięciu albo dziesięciu. No i tyle, myślę, może być dosyć ciężko, może być dosyć łatwo, zależy gdzie. No i tak, no spróbuję to przejść. Mm, oprócz tego pewnie, jeżeli to oglądacie, to być może pojawi się jeszcze jakaś seria ze scenariuszy z Plague Inca równolegle. Gdyż no, albo nie będę miał scenariusza tego głównej gry robić, albo nie, nie będę miał scenariusza, więc to będzie jakby taka zamiana. No a już nie będę miał tego i tego, to nie wiem, multi wrzucę albo coś, no ale okej. No więc przechodzimy sobie do głównej gry. Główna gra oczywiście. No i mamy te wszystkie plagi. To wszystko musimy przejść na pięć gwiazdek. Taki challenge może być, bo to nawet nie achievement jest. Chyba nawet nie achievement, nie wiem. Dobra, próbujmy. Bakteria. Pierwszy ogień. E, oczywiście tak, premia A T P, żeby jak najszybciej, jak najwięcej punktów mieć na starcie. Genetyczna imitacja oczywiście, żeby mm, było ciężej nas wyleczyć, a tu procenty badań są na wagę złota. Akwacyt, żeby szybciej na Karaiby, Grenlandię i takie inne się dostać. E- ekstremofil, żeby się w każdym terenie rozprzestrzeniać szybciej. I symptostaza, żeby koszty objawów nie rosły. Okej, kontynuuj. Mega brutalny, oszust nie ma. Zmora faraona, graj. Witamy w Plague Inc, dokładnie. Dawno nie widziałem tego komunikatu. Zaczynam w Arabii Saudyjskiej, bo Indie i e, Chiny są takim trochę średniawym pomysłem, tak szczerze. Gdyż one mają dużo osób, a poza tym mają tyle lotów, a, a Arabię Saudyjską się bierze głównie dlatego, że jest w centrum świata i naprawdę tutaj lata chyba najwięcej samolotów w grze całej. Dlatego to się opłaca. Dobra, e, jeśli chodzi o drogę rozwoju, to tak, bierzemy sobie owrzodzenia skóry, torbiele, nadwrażliwość i tam kaszel i zapalenie płuc. I wtedy już, zależy jak, jak tam gracie, ja gram akurat na tą taktykę, ale można sobie wziąć równie dobrze nudność i bezsenność, ale ja lubię jednak na zapalenie płuc i na nadwrażliwość, bo kichanie jest trochę za drogie w tym, tym nie scenariuszu, tylko kampanii. Dobra, mm, później robimy sobie transmisję i tak dalej. Zaraz wam pokażę zresztą. Dobra, przenoszę się. Tutaj bierzemy bioaerozol, musimy jak najszybciej zraszować. Czyli bierzemy powietrze jeden, woda jeden, wod-, powietrze dwa, woda dwa i bioaerozol. I plus do tego szczurek, żeby się do Szwecji szybciej dostać, bo naprawdę Szwecja jakoś w tej kampanii bardzo wolno się zaraża i przejmuje, dlatego musimy jej trochę dać boosta, żeby zdążyć z wybiciem, wybiciem całego świata. Dobra. Do Iranu się dostaliśmy, pięknie. Woda za dziesięć punktów. Dalej, dalej. Dalej, dalej. Dobra, jeszcze jeden. No, słabe podejście szczerze, bo mało samolotów lata, a mało punktów też dostajemy niestety. Ale zobaczymy jeszcze, jak to pójdzie.
Dobra, jeszcze nie przesądzone. Żeby mieć pięć gwiazdek w ogóle na tej kampanii, musicie mieć mm, około trzystu trzydziestu dni i, i około trzydziestu do trzydziestu pięciu procent badań. Tak mniej więcej, bo żeby mieć pięć gwiazdek trzeba mieć sto tysięcy punktów, a to są mniej więcej takie warunki na te, żeby te sto tysięcy punktów osiągnąć, dlatego jak wam mówię, trzydzieści do trzydziestu pięciu procent badań, trzysta trzydzieści dni około. Zależy, jak ktoś ma, nie wiem, dwieście dni jakimś cudem to zrobi, a ma pięćdziesiąt procent badań, to i tak pewnie będzie miał. No to są takie średnie wyniki w, ogólnie w ranach i w tych grach ogólnie. Dobra. No i tak, tutaj nie czekamy w ogóle z symptomami i tak dalej, tylko po prostu bierzemy. Bo to tak, bo jest, bo jest tak, no nie, może, nie mam czasu po prostu, żeby poczekać, aż każda wyspa się zarazi, czy coś takiego, coś takiego, tylko musimy od razu brać i raszować e, to śmiertelne, śmiertelne symptomy i tak dalej. Gdyż no, nie mamy czasu, tyle. Dobra, bierzemy sobie zimno dwa i e, leki dwa, żeby się roznieść po północy, plus do tego odpowiednie genetyczne na poziom pierwszy. Dobra. Objawy, tu bierzemy bezsenność, paranoję, drgawki, przechodzimy sobie do martwicy od razu i idziemy tutaj w niewydolność wielonarządową. Dobra. Jak wam zamkną po prostu port jakaś Grenlandia albo coś, to resetujcie, nie opłaca się dalej próbować, no chyba że macie jakiś event albo coś. Ale to się rzadko zdarza naprawdę. Dobra. Szaleństwo, żeby trochę ich odgonić w badaniach i spowolnić. Grenlandii jesteśmy, mamy w Szwecji, jak widzicie, Szwecja naprawdę wolno się zaraża. Dlatego trzeba już tak to zrobić, a nie inaczej. Śpiączka. Dobra. Maroko już zarażone? Jeszcze nie. Paraliż, do tego jeszcze, e, nie wiem, dysenterię zaraz. Dobra. I idziemy we właściwości i przetasowania. Pomału trzeba się skupić na tym, dobra. dwadzieścia pięć procent. Odganiamy to jak się da. Szwecja już zaczyna brać. Immunosupresja, pięknie. Dobra, odgonimy dwadzieścia jeden procent. Teraz mo-, możemy się skupić na zabijaniu już stricte. Dobra, zbieramy punkty na to. Okej, na guzy. I na krwotok wewnętrzny. Dawajcie, dawajcie. Mamy szansę, nawet dużą szansę na osiągnięcie tych pięciu gwiazdek. Maroko, proszę, szybciej. Dobra, mm, do zabijania, nie wiem. Gorączka, nie stać nas, no to weźmy zapalenie. No i tyle, nie ma zdrowych ludzi na świecie, aż osiem milionów ludzi. Milion. Okej. dziesięć tysięcy i koniec. Czy będziemy mieli? Jest pięć gwiazdek, dobra, mamy zrobione cztery, trzysta sześćdziesiąt cztery dni, akurat zdążyliśmy w rok, bo później rok już byśmy raczej tego nie dostali, ale sto pięćdziesiąt tysięcy punktów. Jak widzicie, mam dwadzieścia trzy procent badań. Gdybym nie miał tych, to, nie wiem, miałbym trzydzieści albo trzydzieści pięć, to bym na pewno nie zdążył tego zrobić. Dlatego po prostu, no, udało się, tak, udało się i tyle mo-, mogę powiedzieć. No i spoko, myślę. Bo taka, taka była moja taktyka przynajmniej. Mm, czyli po prostu robimy najpierw, e, To te wła- zaczynam w Arabii, ro- robimy sobie te owrzodzenia skóry, tam na- nadwrażliwość i plus do tego e, nasze mm, zapalenie płuc. Później przechodzimy sobie do transmisji, raszujemy bioaerozol i dajemy sobie na szczury, żeby się po Szwecji, jak widzieliście, szybciej roznieść. No i później idziemy sobie w ten... W, e, u, Boże, w umiejętności bierzemy sobie odporność na zimno dwa, żeby się po Grenlandii, takie po północnej Europie rozprzestrzenić, tam jeszcze leki na dwa, żeby się w tych bogatych krajach Europy i Kanady rozwinąć. No i później lecimy od razu z y, odporność genetyczna na jedynkę, bo na dwójkę raczej nas nie będzie stać, no chyba że macie naprawdę ogrom punktu, to możecie od razu na dwójkę zrobić. No ale jak wam was nie stać, to bierzecie tylko na jedynkę, lecicie sobie w objawy, bierzecie bezsenność, paranoję, drgawki, lecicie w martwicę, od razu nie patrzycie, ile macie wysp i tak dalej. Później raszycie zwłóknienie płuc i tą nie, niewydolność wielonarządową. Dalej lecicie w szaleństwo i w paraliż i śpiączkę i później dyzenterię. No i później jak już, już macie te wszystkie pięć głównych jakby głównych symptomów wzięte i rozewoluowane, lecicie sobie w umiejętności, bierzecie sobie e, genetyczne przetasowanie na trzy, czyli jeden, dwa i trzy po prostu, żeby zbić jak najwięcej badań i później jak macie jakieś reszt-, resztki dodatkowe D N A czy coś, to rozwijacie to w symptomy śmiertelne, żeby jak najszybciej wybić całą populację. No jeżeli wam zamknie, zamknie port jakiś Karaiby albo Grenlandy, to po prostu resetujecie, bo nie ma sa-, nie ma sensu. Jak macie, nie wiem, jakieś eventy złe, że coś tam, nie wiem, statki, jakąś, jakieś filtry mają albo coś, no to da się na tym wygrać, ale to lekko spowalnia rozprzestrzenianie się na starcie, więc jak tam chcecie. Dobra. sto pięćdziesiąt tysięcy punktów, pięćdziesiąt tysięcy nad limitem, więc naprawdę jest spoko i sensownie. Więc okej. No i tak, chyba tyle. Wyjście. No i to był pierwszy odcinek z tych, z tej serii, żeby przechodzić to na y, pięć gwiazdek ka- każdą plagę. No i co mogę powiedzieć? No udało się, w miarę szybko. Zobaczymy co dalej. Mo- może zrobimy achievementy, może po prostu jak się uda, to lecimy dalej z wirusem i tak dalej na pięć gwiazdek. No wyprosiliście mnie, postanowiłem się podjąć tego, nie wiem, wyzwania, żeby na pięć gwiazdek wszystko, wszystko zrobić na Mega Brutalu. No i zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce w późniejszych e, odcinkach, dobra. Więc tak, jeżeli wam się odcinek oczywiście spodobał, zostawcie jakiś komentarz, ocenę, a się z wami żegnam. Na razie, hej.